Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, ze mną jest dkrawiec Podłoga.
Siema, witam wszystkich.
I dzisiaj po raz 2137 robimy Skybase.
<laughs> Tak, i dzisiaj tak, mamy inny, znaczy inny sposób.
Tylko tym razem innowacyjnie z autem.
Nie dość, że mamy mało maców, no to jeszcze musimy zrobić, nie możemy robić tych kręconych schodów, tylko musimy iść do przodu, więc to będzie trudne.
Będziemy musieli pod drzewo wracać po inne surowce, ale dobra, to już plan jest. Jak zawsze cel dotrwać do top 5, broni możemy używać i musimy mieć auto. Czy motor, więc no. Więc widzimy się już w grze. Pa, pa.
Tak.
Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z naszej gry Fortnite.
Ale czemu ty to mówisz, jak my już żeśmy się przywitali?
Żebyś się nie załamał, no widzimy się w pierwszej grze, dzień dobry.
XD?
<laughs>
Co to było?
To była czarna magia.
Jeszcze wyrzucił.
Właśnie, właśnie.
Ja wyrzucam drewno i idę zbierać dalej. Bo ty się potem wrócisz po te drewno, nie?
No bo będziemy budować drewnem. Ta. No ja też tutaj wywalę trochę, nie całość, wywaliłem trochę, tu leży 700 drzewa, 800 bez dwóch sztuk. Ja zbiorę znowu do pełna.
Super.
Auto jest ogarnięte, weź tu zostaw obok, ja jeszcze idę jakieś bandaże zniosę za chwilę.
Czekaj, ja idę te auto, ja podjadę tym autem tutaj do góry.
Dwa splasze tu były, idę po splasze.
Szkoda, że nie mamy tego karnistra, nie? Trzeba oszczędzać.
Ile auto ma paliwa?
No teraz ma 71%.
Nie ma tragedii.
Się budować jednocześnie.
Zbuduj taką płaską platformę, żebym mógł się zatrzymać autem.
A wjeżdżasz już?
Tak.
Wjeżdżasz. Tylko jedź wolno, nie przyspieszaj.
Żeby nie zniszczyć. Wiem, wiem, ale jak zwolnię, to też mi się auto zatrzyma. Tylko muszę mieć platformy co jakiś czas.
I weź... O Jezu, Jezu! Dobra, teraz czekaj.
Fu.
Jakby... Jezu, daj ammo do snajpy. Do snajpy daj ammo.
Dobra. Ale teraz tak.
Ja idę po tamte drzewo.
Wsiadaj. Nie.
Wiesz co, ja tutaj drzewo zostawię. Ty buduj, ja teraz idę tamto tutaj zniosę, wiesz, o co chodzi.
To idź po tamte. No. Dobrze, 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 dobrze myślisz. Będzie bliżej po prostu.
Czekaj, jeszcze tu leczenie od razu zostawię. Bo ja mam 4 splasze, to wszystko tu zostawię.
No tak, tak. Dobrze myślisz. I dobrze nam idzie, dobrze myślimy.
Po jeden na razie biję.
Ej, maksymalna wysokość.
200 drewna zostało tam na dole, ja zaraz po niej jeszcze raz przejdę.
Ja idę po auto. Ej, bo tam jest strefa, nie, dobra, to ja tam nie idę, weź to auto.
Wezmę, wezmę.
A czemu ty nie bierzesz tego auta?
Nie, bo idę tu na górę, zostawiam jeszcze graty, zostawiam te drzewo, zostawiam leczenie i idę dalej. Weź to.
Okej, dobra, to idź po to auto, bo nie mam auta, nie?
Spoko. O cholera.
Ej, czemu ty masz tak mało HP?
Bo się obiłem.
Lecz się.
Leczę, leczę. Będę to kontrolował jakoś. Teraz idę jeszcze po resztę drzewa i wracam.
Okej, pamiętaj o aucie, nie?
Wiem, wiem, wiem.
I od teraz ja będę kierować, a ty będziesz budować, nie? I jakby staramy się w ogóle nie wysiadać z auta. Tylko po prostu ty będziesz budować, a ja będę...
Boże, laga miałem przez sekundę. Cholera, no naprawdę!
Co ty zrobiłeś?
Skolapsowałem nas.
Nie.
Auto nam tak pojechało, że auto spadło i kolapsuje się.
Ale nie skolapsowałeś, ja mogę budować.
Ty. Czekaj, a to się zniszczyło. Dobra, jadę tam znowu, bo auto spadło na sam dół. Mam leczenie, wjadę tu.
No, dawaj szybko. A ile masz paliwa?
Około pół baku ponad.
No to tak średnio, no ale dobra. Jezu, coś ty zrobił. Zawsze coś musisz zepsuć.
Nie moja wina.
No albo młotem walniesz i się wszystko zepsuje. Albo to ja takie rzeczy, no. No ale dobra, dawaj. Ja może po te drewno wrócę, co ty tutaj położyłeś.
Weź też leczenie.
Nie mam za co. Tak, ja buduję do kolejnej strefy już.
Dobra.
Ty to wjeżdżasz?
Cholera, naprawdę!
Nie no, co ty zrobiłeś?
Auto wyskoczyło!
Skolapsowałeś to. Jezus.
Wiesz co zrobiłem? Wjechałem na górę i jadąc 15 na godzinę, a te auto spadło, wylądowało na platformie i pękła platforma.
Ja.
Dzień dobry. W taki sposób powinniśmy to robić. Prawie spadłem z mojej własnej głupoty. Masz. Ja tu znoszę wszystkie te pierdoły. Jedź dalej, ty buduj. Ja to będę znosił. Ja to znoszę.
Okej.
Ty po prostu idź i buduj. Ja to zniosę. Zostanie jeszcze 500 drzewa, jeszcze będę musiał na raz zrobić kurs. I buduj tak co 10, 20, 10, 20 takie wiesz, wysepki.
Mhm.
Tutaj będzie 1500 samego drewna leżało w zapasie.
Git. Bardzo dobrze. Wiesz co, ja bym się tak jeszcze nie Oj, obiłem się. Ja bym się tak jeszcze nie wychylał za bardzo, bo to jest widoczne, a to jest cytadela, ona jest wysoka. Więc ja bym teraz już bym się wstrzymał, nie?
Tu jest jeszcze pub. Tyle ile kiedyś było, patrz, pełny stack, 999.
No. To wiesz to teraz do góry. No bo to jeszcze jakby, no. Wiesz to do góry teraz wyżej.
Wiem, spoko, niosę cały czas.
Jeszcze wyżej to wnoś już od razu. Bo
Spokojnie, ja to wchodzę platformą po platformie, wchodzę w kółko.
to jest strefa.
Giełka, jakby co będę się leczył, idę tam, wracam, jeszcze do 500 drzewa mam. Dwa piętra niżej, prawie na samym początku naszej platformy.
O, Max. Albo Max, albo nas podwalili, ale... Nie, dobra.
Nie podwalili, bo chodzę po tym.
No przecież możesz chodzić, no.
Ale nie widzę nawet, żeby się niszczyła, przecież mam na to dobry widok. To ja nie wziąłem sobie leczenia, ja tam nie wrócę. Dobra, to nieważne, to już nie wrócę.
Czekaj, ja wsiadamy do auta i ty budujesz, ja jadę.
Muszę się wyleczyć apteką. Ty wziąłeś tam leczenie?
Zdążysz? Już nie ma nic tam.
Dobra.
Dawaj.
Zdążyłem, spoko.
Czekaj, to jeszcze. Dobra, ale nie, wsiądź do auta, będzie szybciej.
Tak, o!
Będzie szybciej, jak wsiądziesz, no ale okej.
Mam 4 tylko kleposoki, nie mam reszty leczenia, nie wiem, czy to wszystko.
Ja też mam mało. Musimy troszkę nadgonić.
Nie wiem, ja mam 4 kleposoki, zaraz będę pił. One leczą po 15, więc mało. Skończył mi się kamień, mam tylko 500 drzewa.
Dobra.
Nie zdążyłem. Popatrz, po ile bije. 5.
Nie dam rady.
Podnoś mnie i stąd z pizdu.
Nie zdążę, nie zdążę. 3. Nie.
<laughs> 0,1 sekundy!
Nie. Które miejsce? 7.
0,1 sekundy.
Ja. No i co teraz? <laughs>
Challenge niezaliczony, no nie idzie bez tego. Więc za mało masów po prostu. To bieganie nas dobija.
No, no, to jest prawda.
No trudno. Życie. Ale zabrakło 0,1 sekundy, no to co, no to byłoby na tyle.
No trudno.
Ja byłem RiCZKO, ze mną był dkrawiec Podłoga. Na razie, cześć.
Na razie się ma.
Pa, pa.